Dzień dobry, dzień dobry w 57. dniu wyprawy. Nocka piękna, po prostu jasna, gwieździsta, spokojna. Nic, tylko po prostu spać. Aż mi się nie chciało o 4 wstać, więc wstałem o 5:15 i już jestem w trasie. Trochę głodny jestem, bo od wyjścia z Genewy jadłem tylko te kawałek sera, co miałem żółtego, no i może z pół tabliczki czekolady. Nie ma sklepów i podobno mam się ich na tych terenach górzystych nie spodziewać, a tego się trochę obawiam, bo dzisiaj jest sobota, więc ja muszę zdobyć jakieś pożywienie, bo w niedzielę wszystko będzie zamknięte, jak znam życie. Została mi też pewnie niecała szklanka wody i o dziwo tu to już w ogóle nie ma strumyków, przynajmniej nie było na terenie, którym szedłem, nawet tych najbrudniejszych. Ale tu mam jakąś wiarę, że sobie szybciej z tym polem poradzę. Także słuchajcie, nie ma co narzekać. Nowy dzień wstaje w przepięknej okolicy. A jak wstaje nowy dzień, to wstaje nowa nadzieja. Żyję, to najważniejsze, a zresztą sobie poradzimy. Idziemy dalej. Już myślałem, że sobie wody nabiorę, ale trochę trzeba by było schodzić. Pokażę Ci coś, co mi strasznie się podoba tutaj w oznakowaniu. Przede wszystkim oczywiście coś, co już znamy ze Szwajcarii, czyli na każdym progu jest napisane, na jakiej ja wysokości się znajduje, więc to już jest fajne. Są pokazane miejscowości, to jest fajne, ale to już znamy z całego świata. Ale również tam masz taką strzałkę na Santiago de Compostela i ona jest zawsze bez ilości czasu, ale jest zapisana, gdzie to jest. I tu powinna być jeszcze strzałka, nie widzę jej, ale powinna być jeszcze muszelka, w którym kierunku mamy iść. I zobaczcie, jest mnóstwo oznaczeń, na każdym kawałku są muszelki. Szczyt muszelki wskazuje kierunek marszu, ale jest coś, czego ci w tym momencie nie pokażę, bo nie widzę, ale jest jeszcze taka nowość, którą jakby postulowałem nawet wcześniej, że to jest fajne, że to mógłby ktoś w końcu zrobić. Ktoś wymyślił w końcu naklejkę z przekreśloną muszelką, czyli drogi, w których nie powinnyś wchodzić, tak? Bo to nie ta droga. I to jest fajne, bo człowiek się czasami gubił, szczególnie na odcinku genewskim do Genewy, jeżeli chodzi o Szwajcarię, dojście ostatnie kilkadziesiąt kilometrów do Genewy było tragicznie oznakowane. No dobra, może nie tragicznie, ale nie tak wspaniale jak Alpy, więc tam się człowiek kilka razy zgubił, a tu po prostu jest pokazana ścieżka, gdzie masz iść oraz ścieżki, gdzie masz absolutnie nie iść, bo to nie twoja droga. Zarąbiste. Słoneczko przygrzewa. Ja jestem, słuchajcie, co prawda ubrany, ale tylko dlatego, że tam wykąpałem się troszeczkę, podkąpałem, podmyłem się w fontannie i nie chcę się przeziębić. Mamy przepiękne góry. Już od rana co nieco musiałem się powspinać. Sama przyjemność, szczególnie jak się już jest u góry. No dobra, nie filozofuję, idę dalej. No ale jak? Gość z Polski idzie, a ty do mnie tyłem. Jak możesz? No, łoćka. Na razie nie spotkałem tutaj krówek, które mogłyby chodzić tam, gdzie ludzie. Ciekawe, czy to taki zwyczaj jest, czy absolutnie nie. Na razie nie ma, na razie wszystkie krówki są za ogrodzeniem.
Już, że tak powiem, klimat się zmienił. Już widać, że wyszliśmy z Austrii, ze Szwajcarii bogatej. Już wioska wygląda trochę inaczej. Dalej mnóstwo zieleni i kwiatów, co mi się straszliwie podoba, ale już tak bardziej swojsko, po polsku. O, szopka. Nie wiem, czy tam widać. Już tak wiecie, trochę bidniej, nie? Już nie czuć tej kasy. O ja, pół bagietki mi wypadło. Niedobrze. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Przymusowa przerwa. Niby wiaterek wieje, ale ciągle pod górę, ciągle w tym słońcu będzie ciągle się pić chce. Dobrze, że jestem zaopatrzony. Jak widzicie, już we Francji cmentarze są oddzielone od kościoła. Fajnie. Jedziemy sobie asfaltówką, więc można to nieco, słuchajcie, ponagrywać, bo człowiek nie dyszy wchodząc na górkę. Muszę ci powiedzieć, że mam dzisiaj taki muzyczny dzień. Cały dzień idę i sobie śpiewam. I to różne takie <laughs> rzeczy sobie śpiewam. Nawet myślę, że niektóre takie, o które byś mnie absolutnie nie podejrzewał albo nie podejrzewała, ale mi się tutaj w głowie kotłują. Piękny czas, piękny wysiłek, piękna przygoda. Jak mi ktoś powie, że lepiej iść, nie wiem, do wesołego miasteczka, przejechać się na jakimś rollercoasterze, to jest przygoda. Albo iść w inne hałaśliwe miejsce, no może poza Woodstockiem, bo to rozumiem. Albo innym festiwalem, gdzie spotykają się jacyś sympatyczni ludzie, to ja się nie zgodzę. Przynajmniej rób na co chce ta. Dla mnie przygoda to jest to, że mogę zwiedzać takie piękne miejsca. Gdyby tak cała Francja wyglądała jak w te ostatnie 2 dni, to powiem ci, że ja się zgadzam. Tylko żeby raz dziennie przynajmniej sklep był, a najlepiej jeszcze 3 razy dziennie jakaś fontanna z wodą świeżą, żeby nie trzeba było tych napojów tyle nosić. I ja się zgadzam. Nie muszę miast, chociaż na pewno są piękne. To, którędy idę, jest naprawdę super. Znaczy nie miasto, tylko ten teren, którędy idę. Tu rozumiem, że jest miejscowość tak mała, że nawet nie wystawiono oficjalnej tabliczki. Chyba że to jest oficjalna tabliczka dla zbyt małych miejscowości. Korty.
Bonjour. Bonjour. Oh my god. <laughs> Bonjour. A lot of people, sorry. <laughs> Jakiś zamek, słuchajcie, co to jest? Słuchajcie, jestem nad Rodanem. W życiu bym nie pomyślał, że kiedykolwiek będę miał przyjemność przebywać nad tą rzeką. Szeroka, wartka, ale nie za bardzo. Elegancko. Aż bym tutaj sobie chwilę posiedział, ale jest za gorąco. Musiałby być cień. Bez cienia po prostu nie ma szans. Słuchaj, teraz będziemy szli przez tak mocno chroniony teren. Generalnie już widziałem na mapie, że jedziemy, że aż do Laloi, gdzie właściwie zastanawiałem się, czy tam skończyć, czy szybciej. Nie wolno nic. To, że nie wolno palić ognia, normalnie biwakować, śmiecić, ale żeby na łódce nie wolno pływać, a już rowerem nie wolno było jechać, no to już bardzo mocno chronią ten areał i mam nadzieję, że ścieżka tak będzie przepuszczalna, co? Dobra, zabieramy nasz plecak i idziemy. Tak. Wszystko pięknie. O Jezus Maria, tylko że ja jestem wysoki i mam duży plecak. Ojej. Oho. Będzie rajd przygodowy. Dobra, to poszło w miarę prosto to. Znaczy, jak się ma te 1,90 m, do tego się niesie duży plecak, nawet jak się schylicie, to on i tak wam na garbie zostaje. To nie jest tak prosto. A jak jesteście już zmęczeni, jakoś wam się to nie widzi, żeby jakoś tak na kuckach przejść, to robi się ciekawie. Idziesz, idziesz 6 km ścieżką cały czas wśród Rodanu, żeby na końcu ci pokazało babam. Ale na szczęście to nie jest ani Austria, ani Niemcy, ani Szwajcaria. Już widziałem, jak stamtąd boczkiem sobie Szwajcarzy na rowerach jeździli. A skoro oni potrafią przejechać na rowerze, to ja potrafię przejść. Także idziemy. No i zobaczcie, tak naprawdę chodziło o kawałek, tam dosłownie kawałek, kilkadziesiąt metrów problemu. I znowu jesteśmy na porządnej trasie. I idziemy wzdłuż Rodanu. On jakby coraz szybciej płynął. Zawsze kiedy wychodzę z lasu, już widzę jakieś zabudowania, to mam takie przemyślenie, oj kurczę. Limit już dawno zrobiony, mogłeś zostać, był fajny las. No ale coś mnie ciągnie do przodu, mówię, no kurczę, jeszcze nie jesteś ani zmęczony, ani nic. Idziemy, może coś ciekawszego jeszcze będzie. A jak nie, to przynajmniej będziesz bliżej końca. A to nie powiem, miejsce, które tu po drodze widziałem, było naprawdę niezłe. Myślałem, że źle widzę, ale dalej jakimś murkiem mam iść, bo szlak jest tam. Słuchajcie, pół dnia wzdłuż Rodanu, w takich przepięknych okolicznościach przyrody. Są wszystko od nóżki Rodanu, który sobie płynie i się rozlewa.